Muszczku, co będziemy robić dziś w nocy?
Dokładnie to samo, co robimy każdej Pinki. Opanowywać świat.
Hokus pokus, czary mary. Rzucam tutaj nasze dary. Ence, pence, dywan kręcę. Łapę wszystko!
Siema.
No i co, jedziemy do Mazdy na chwileczkę, już niedługo ją będę miał. Na koniec, na koniec tego tygodnia wyjedziemy nią wreszcie. Jadę zawieźć kolektory sportowe. Pokaż to. Kurwa, w kamerę będzie ciężko się...
<laughs>
Eee, mam. O, uspawaliśmy taką, taką rzecz.
Taką, taką harmonijkę.
Zobaczymy, co to będzie. Chcemy mu podnieść moc maksymalnie ile można. E, mocowanie dyfra już jest wymyślone. Na sto procent będzie trzymało, bo robimy to na mocowaniu dyfra od Audi w Quattro. Więc, więc jest to rozsądnie przemyślane.
Będzie latał jak F szesnaście.
No wcześniej mieliśmy taki problem, że mocowanie dyfra trzymało się tak z góry i po prostu jak dostało momentu większego, to wyrywało je, a teraz będziemy trzymać od dołu. Myślę, że to już da radę, że będzie zarąbiście. Urodziła mi się córa, ja po prostu nie mam czasu nagrywać, ale zaraz się ockniemy i będziemy działać dalej. Będziemy jechać, polatać znowu dywanem. Zobaczycie tak naprawdę, co to ten dywan, o co z nim chodzi.
Jak go oswoić?
Jak, jak go oswoić w ogóle, żeby on był oswojony?
No, każdy może z was nawet taki dywan mieć, ale to wam pokażemy niebawem.
Moja Mazda chyba już stoi na kanale, kurde, albo gdzieś tam jest sobie.
<laughs> No.
Jedziemy się dywanem pobawić.
Dywanem na nie dechę.
No, <laughs> cicho.
No cicho.
No, jedziemy się pobawić dywanem, nie?
Dywanem latającym.
Pokażemy im, co to jest ten dywan.
Je...
Zobaczycie zaraz, co to mamy.
Bo jeszcze został trochę mikstury, której na niego kapło i...
No, zaraz nakapiemy na dywan. <laughs>
Znowu nakapiemy na dywan i...
Idzie latający.
I znowu będzie latający, nie?
Dżin już ze mną został. Idziemy go ogarnąć wreszcie, idziemy go wyłączyć, no. Mamy antyeliksir.
Mamy drugi eliksir, zwią...
<laughs> Mamy szczepionkę, mamy, <laughs> mamy szczepionkę na dywan.
Mamy szczepionkę na dywan.
<laughs> Będziemy go wyłączać.
No.
Niech on się nie, niech się zamieni w coś innego. Muszę się rozłączyć.
No.
Muszę zadzwonić na bramę. My po prostu stwierdziliśmy, że dywan to jest starożytność, kurwa.
No.
Przecież teraz to się już na Aladyni latali, dywanu się już nie używa.
No, a Aladyni latali, nie?
My chcemy z dywanu stworzyć zabawkę na czasy, w jakich żyjemy.
Czyli trzeba zrobić aktualizację.
<laughs> Zrobić upgrade.
<laughs> Upgrade'a trzeba zrobić dywanu i zobaczymy, co z tego wyjdzie właśnie.
Jedziemy z dywanem na operację. Mamy dojść tego dywanu, napierdzielił nam tyle bałaganu, że to jest przesada. Musimy go zamienić w zabawkę na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Oglądajcie nas, co się z nim stanie. Ja nie wiem, co to za nieboskie stworzenie. <laughs> Walczysz z nim, dawaj go, stawiaj.
O!
Zobacz, on jak, on jak siedzi, ale on już jest grzeczny. On się boi, on wie, co się będzie dało. O, latam na dywanie. Żeby mnie ten dywan tylko tu nie wrzucił, bo kolana będą do wymiany. Koziak mnie prowadzi. O Jezu. Co on chce? Ona woła Maciusia! Maciusia woła!
O, Maciusia woła. Nie jest łatwo.
Pierwsze loty Maciusia.
Pierwsze lot na dywanie. Lata...
Dżin z butelki to powinien latać jak... Chociaż tam w butelce to nie było miejsca do trenowania.
Jak ja tam się obijałem o ściany.
No tak. W ogóle co on z nim teraz zrobi?
Kondzio, Kondzio, poczekaj, poczekaj. Ja wiem, przecież ja jestem dżinem. Ja ten dywan znam, w końcu on mnie znalazł. Ja wiem jak zrobić, wiem jak zrobić, żeby już nie latał.
No tak.
Tak mi się wydaje.
Naprawdę?
No, chyba znam zaklęcie, tak mi się przypomniało. Tyle lat siedziałem w tej butelce, coś mi zostało w głowie.
<laughs> Naprawdę?
Możemy spróbujemy, nie?
Dobra.
Trzeba spróbować, dobra.
Dawaj.
Hokus pokus, czary mary. Nasz ten dywan jest już stary. Niech zamieni się w zabawkę i będziemy mieć zajawkę!
O!
Ła!
Yeah.
To w tych, w tych czasach tak się lata, ja nawet nie wiem jaki jest wiek, ale nieważne, ale kurde, co to jest?
Stary. Kos, patrz, jest kos.
A co ci to przypomina, bo ja coś, ja tych czasów nie znam.
Jest kos, jest kos. To normalnie jak deska, wiesz, w moich czasach to się po deskach, na śniegu się deską jeździ, no na deską się jeździ na wodzie już od dawna. No ale no to chyba deską się jeździ tak jak na śniegu, no poczekaj, pa, ty, no zobacz.
Dobra, to ja się nauczyłem na dywanie. O nie.
Stoję na niej, przysiad na niej zrobię. Uhu, drugi, dwa, trzeci, o, mogę zapierdzielać w nieskończoność, uhuhu, pa.
O nie. <laughs>
Normalnie rękoma jakbym w wodzie był. Uh, yeah. No i co ty do tyłu? Pa. Dobra sprawa, Maciusiu. To chodź, tak na poważnie trochę teraz coś powiemy.
Dobra, to tak na poważnie coś o tym.
Chodź sobie usiądziemy gdzieś tu, znajdziemy jakiś kącik dla siebie.
Wiem gdzie, wiem gdzie.
Opowiemy troszeczkę o tej desce, powiemy co tu się dzieje.
Chodź na, na schody Zeusa.
Tu zobaczcie jeszcze, jak ona wygląda z bliska.
No ma światła w ogóle. Ja to napierdzielam nią, te kółeczka są wymienne, jak one się zużyją, to, to już jest starte zupełnie. Jak one się zużywają, to zakładam następne, jak się zużyją, to następne. One są po to, żebym jak za szybko dodam gazu, to też kółeczka mi się odbije, a nie lecę na, na gębę, <laughs> na ziemię. Bo parę razy się tak zdarzyło, jak za szybko polecisz, to lecisz na tak... Na tej desce lecisz na tak zwanego Daredevila, no nie masz ratunku, bo jak cię przesadzi, przepierdzieli, to lecisz od razu prosto mordą w dół. Jedynie co jeszcze fikołka, jeżeli masz dobry refleks, to fikołka na plecy i masz plecy pozdzierane. Mi się tak zawsze udaje.
Wyżej?
Tak, to tak.
No.
Racja, tylko podsuńmy ją, żeby ją było widać cały czas. Dobra, no i co Maciusiu, co my możemy o tej desce opowiedzieć? Pojechaliśmy nad Polskie Morze. No wziąłem tą deskę ze sobą, moja żona była jeszcze wtedy z wózkiem, z Kają, prowadziliśmy Kaję. No i co, no tak naprawdę jak ją wziąłem, to z tego powodu za dużo mojej nie pomogłem pchać tego wózka, bo ja z niej nie zsiadałem. Ale powiem wam szczerze, fajna sprawa, bo tak, jak masz nawet rower ze sobą, no to na rower to wszyscy siadają, rower jest taki oczywisty.
Aha.
A tutaj deseczka, to rano trzeba po bułeczki i to nikt się nie zastanawiał, ja wsiadałem, jechałem po bułki, przy okazji zwiedziłem wszystkie po kolei boczne uliczki. Można powiedzieć, że no miasteczko, miasteczko, wiesz, nad morzem, a ja całe miasteczko poznałem, każdą nawet boczną uliczkę z ciekawości wjechałem, zajrzałem, bo dla mnie jest frajda jechać tym.
Mała, przyjemna, bo w rękę weźmiesz, wejdziesz do sklepu. No co ja i co?
A przy okazji sobie pooglądasz, że masz frajdę.
I starczyło ci baterii na to, żeby tam śmigać?
No to baterii to ma bardzo dużo, on dużo kilometrów. Nie pamiętam dokładnie, możecie wygooglować, no ale myślę, że ze trzydzieści kilometrów to jest takie minimum, co ona robi, jak nie więcej. Nie pamiętam.
Pierwszy raz to pamiętasz moją historię? Jak na Jastrzębia?
No, Maciuś tak samo pierwszy raz jak na nią wsiadł, to Jastrzębia zrobił.
No to Jastrzębia waliłem i, i nie wsiadłem, żeby nie skłamać, a z pół roku na nią.
Pokażesz, jak to wygląda tak naprawdę z perspektywy osoby, która mało na niej jeździ. Po prostu wsiadł i coś tam jedzie. Dał sobie radę. O! <laughs> Przejechał się.
I też teraz jest dla mnie normalnie marzeniem, no taka prawda. Ma marzenie, taka deska to jest marzenie każdego wariata, nie?
No, to jest...
Człowiek nie chce więcej.
To, to jest tak po prostu, że jakbyś bardzo szybko biegł i się przewrócił, to się zdrowo poździerasz. A tutaj masz wrażenie, że cały czas bardzo szybko biegniesz, a jeszcze jest to jedno koło, więc musisz uważać na dziury, musisz uważać na przeszkody, na krawężniki, na kamienie wystające. Cały czas ciałem omijasz to wszystko. Jak najeżdżasz na krawężnik, to musisz podskoczyć na tej desce, żeby ona się pod tobą uniosła. No trochę tak jak na snowboardowej, trochę. Powiem szczerze, na, na desce snowboardowej nie jeździłem za wiele, pomimo tego, że w górach byłem wiele razy, to najpierw jeździłem na nartach, na desce się dopiero zacząłem uczyć i byłem ze cztery sezony na desce. No na czwartym sezonie już mi to nieźle szło, ale zaczęło mi to iść dopiero jak kupiłem tą deskę. Tak naprawdę nieźle. Już nie mówię o takim jeżdżeniu na snowboardzie, żeby sobie zjeżdżać na jedną stronę czy coś, tylko już, już sobie jakoś, już sobie mogę do lasu wjechać i przelecieć, gdzieś tam kogoś pogonić i zjechać trudniejszą trasą na tej zasadzie, ale dopiero po tej desce.
Do lasu za, za wilkami. Tak jesteś teraz? Aha.
Dopiero ta deska mnie tego dała mi odwagi, nabrała mi jakichś odruchów. Tu są dokładnie te same odruchy, po prostu kiedy cię przechyla, To, cię, to musisz zareagować w ten sam sposób, co na śniegu, no identycznie.
No i od równowagi. Czyli jakbyś się chciał nauczyć na snowboardzie, to w lato możesz się nauczyć na tym jeździć.
Tak, i to jest w ogóle zamiennik. No, jeżeli zimą nie ma śniegu, cokolwiek, to jest naprawdę taka frajda, to jest zamiennik taki.
No rozumiem. No dobra, ale co do prędkości, no to patrz, ty lubisz szybko zapieprzać, ja lubię szybko zapieprzać, no i to jest takie, że, że wystarcza dla nas, bo...
No słuchajcie, jak, tak, jak widzicie, no to drogę. Każdym samochodem w życiu, odkąd tylko pamiętam, to miałem jakąś taką chorą jazdę, że sobie zapierdzielałem, lubiłem, no jara mnie to.
No i to spełnia twoje wymagania.
I to, i to spełnia w zupełności moje wymagania.
Więc
Ludzie, znajomi moi, którzy, którzy daję, proponuję, żeby się przejechali, to w ogóle boją się stanąć na tym, bo boją się równowagi. A już jechać na tym to już jest w ogóle frajda, a jeszcze nauczyć się dość szybko jechać, omijać przeszkody, wskakiwać na krawężniki, zeskakiwać z nich, no to, to już jest wyższa szkoła.
to już jest wyczyn, nie? Z każdym wejściem na tą deskę to człowiek czuje takie wow i chce jechać dalej, i aby ta droga trwała, nie?
Tak, to jak jadę do przodu, to pokazuję światełko, że jadę do przodu.
A...
To światło może jakoś mocno nie podświetla, także w nocy widać drogę, chociaż chodnik, dziury widać na chodniku.
Ale ciebie widać, że cię...
Jak po ciemku wracałem, mnie na pewno widać, samochody z daleka bardzo dobrze widzą.
Czyli jest bezpieczna.
Jest w miarę bezpiecznie, no wiadomo, po ulicy no to nigdy nie jest bezpiecznie, nie? No ale, ale oświetla troszeczkę chociaż drogę tak pod nogami.
No.
Także jedziesz i cię dziura nie zaskoczy, to też ważne. W ogóle ukryte, ukryte baterie ma ta deska tutaj w środku, w nóżce i, i tak dalej. Tu ma całą elektronikę. No i fajna sprawa, no zobaczcie, że to jest bardzo proste i ty po prostu na niej stajesz i ona mnie już trzyma. Ona już sobie sama z siebie. No i co, i rozpędzam się i sobie mogę jechać. I sobie na niej jadę tak jak jakbym na desce śnieżnej. Nawet układ nóg, zobaczcie, że jest ustawiony podobnie jak na śnieżnej. Tak samo jak się pochylasz do przodu, to całym ciałem. Nie to, że to nogami, stopami czy coś, tylko całe ciało musisz pochylić. Zobaczcie też, jaka ona jest silna. Ona jest bardzo, bardzo silna, bo ona normalnie ze mną wjeżdża pod tą stromą górę i nie robi mi jakiegoś większego problemu. Boję się trochę szybciej, żeby nie zaryć przed nią dechą, bo to się tak zdarza, że jak za mocno pochylę, to zaryję przodem. No i zobaczcie, jaki numer. Mieliśmy?
Dywanu!
<laughs> No dywan już poszedł w zapomnienie. Standardowo. Siemandero. No co, tam był dość trudny teren, taki, że Maciuś nie mógł za bardzo pojeździć. Jedziemy sobie na asfalt i na asfalcie pośmigamy. To, to jest dużo łatwiej po prostu, no bo to tak naprawdę ta deska została stworzona do jeżdżenia po chodnikach i po asfaltach.
Ale Konrad jak zwykle musi zrobić coś, co już niemożliwe.
A tak, a jak się przyjrzycie na markę firmy na oponie, no to to są opony, które nie są fabrycznie przez tą deskę produkowane, tylko innej firmy, która wymyśliła taki patent, żeby sobie można było po lesie jeździć, po piachu. Stworzyli po prostu opony z bieżnikiem. Te opony są jeszcze bardziej zaokrąglone niż oryginalne, co powoduje troszeczkę trudniejszą jazdę po prostym, po równym, po asfalcie właśnie. Ale no w zamian za to można się bardziej przechylić, można mocniej zakręcić.
Naprawdę powinno się na niej jeździć w ochraniaczach i to pierwszym razem jak przywaliłem tą glebę, o której mówiłem, to się śmiałem, że to powinno to się zakładać ochraniacze od ścigacza. Najlepiej z poduszkami powietrznymi. <laughs> Ale, ale tak naprawdę, no to co, jak już zdobyłem wprawę, no to już się tak nie przewracam. No po prostu teraz jak się przewrócę, to już wiem dlaczego. Już znam swój powód, wiem, że to ja popełniłem błąd. No i jeżdżę bez ochraniaczy, bo jak popełnię błąd, no to pozdzieram kości i wiem chociaż za co. <laughs> Wcześniej nie wiedziałem, co się działo. Każda gleba, która była, to o kurde, dlaczego? Przecież jechałem tak samo. A to trzeba się nauczyć techniki, no jak ze wszystkim. Jak jeździsz, trzeba pojeździć. Zrobić kilometrów. Ja już mam z tysiąc kilometrów na tej desce przejechane.
Więcej niż autem chyba.
Więc no, więcej niż Maciuś autem, odkąd nagrywamy filmy. Mamy problem, w jaki sposób my się mamy nagrywać w samochodach i tak dalej. Mamy kilka kamerek i za każdym razem z telefonem. Tu, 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 tu jakieś problemy, ciągle problemy. O, to mój. O, odbiorę żona. Stop. Przejadę się z wami na takiej zasadzie, że wezmę ze sobą kamerkę przy sobie i pokażę, jak to widać z moich oczu. Super sprawa. I zobaczcie, no i tak to wygląda. No i rozpędzam się. Pochy- Im bardziej mam większe jaja, tym mocniej się pochylam do przodu. Im mocniej się pochylam do przodu, tym ona szybszą prędkość łapie. Teraz myślę, że już dwadzieścia pięć na godzinę to spokojnie złapała. I, i w miarę szybko, energicznie ona przyspiesza. Na takiej zasadzie, że ja się pochylam i ja czuję to przyspieszenie jej. Czuję wrażenie przyspieszenia. I zobaczcie, zobaczcie jak to zasuwa. Mamy Maciusia, przejedziemy go. Siu! Pod krawężniki, bach, wjechałem normalnie pod krawężnik wysoki. I zobaczcie, to sobie tym lecisz normalnie, jak rowerkiem. Nie musisz, nie musisz się spinać ani nic, tylko sobie lecisz do przodu. Wcale nie używam do tego siły. No nogi, wiadomo, ja mam cały czas ugięte nogi, mam cały czas pozycję taką snowboardową, więc te nogi, te nogi moje tutaj dostają cały czas po dupie, uda mnie bolą. Jak pojeżdżę dłużej, to strasznie mocno łydki bolą. No ale to zobaczcie, jaką to prędkość łapie. To normalnie zasuwam tak, że jakbym przypierdzielił w te barierki, to bym sobie poprzebijał nogi. I co? Przechylamy się, bum, jakbym płynął. W jedną, w drugą. Po prostu tak lecę sobie. Myślę, że następstwem tej deski, następną rewolucją, to będzie po prostu już deska latająca, która będzie się unosiła jakoś grawitacyjnie albo w jakiś inny sposób nad ziemią. I to jest taka rzecz, że jak poczujesz tego, tego na czym ja siedzę, nauczysz się tej deski, to ja podejrzewam, że na takiej latającej też po prostu będę wsiądę i będę leciał, bo to jest dokładnie ten sam balans. Jest zarąbista sprawa.
O nie, ty pierwszy raz telefon poszedł na ziemię. Zobaczcie, jak zwykle jak ja nagrywam jakikolwiek film, to jakiś telefon leci na glebę. Kupiłem sobie nowy telefon po ostatnich nagraniach i właśnie się tu wypierdzielił. <laughs> Mamy szczęście tym razem. Nic mu nie jest, dzięki Bogu. A wyskoczył mi, jak wyskakiwałem z deski, <laughs> kurde. No i co, pakujemy dechę. Stawiam Maciusia, Maciuś leci do pracy. Ja zapierdzielam po moje dziewczyny, po moje maleństwo, które jest takiej wielkości mojej dłoni albo odrobinkę większe. Wczoraj, słuchajcie, pierwszy raz ją widziałem, nawet ją na ręce nie wziąłem, kurde, tak się byłem zestresowany. <laughs> Jechałem tam do szpitala, to człowieku ile fabryka dała w Camaro. I co, Maciusiu, lecisz już do pracy?
No, trzeba do pracy, trzeba zarabiać na rodzinę.
Jutro jesteś, jutro jesteś gdzieś tam, jesteś u wuja, a widzimy się w piątek.
Jutro w Widzimy się w piątek, no?
No, zaczynamy, no w piątek muszę znaleźć pomiędzy moimi kochanymi dziewczynkami chociaż ze dwie godziny. Założymy to hydro wreszcie u Maciusia, także w weekend no na pewno któregoś dnia znajdę czas, będziemy coś nagrywać. Będę miał Mazdę, więc na pewno ją zabiorę. Jeżeli mi odda mechanik, to na pewno ją zabiorę. No i będziemy nią latać, poupierdzielamy, zobaczymy, czy ten dyfer znowu się wyrwie, czy tym razem coś innego. <laughs> Tak naprawdę nie znamy jej jeszcze.
No nie.
Weźmiemy jakąś B M K, weźmiemy Mazdę i polecimy upalić jakiegoś kaporka po raz kolejny. No to co miśki lubią najbardziej. <laughs>